Halo? Dzień dobry. Tak, e, oczywiście. Proszę jeszcze się wstrzymać chwilę z publikacją tego, ponieważ mamy parę poprawek e, i zleciłem to w tym momencie zespołowi, żeby popracowali nad tym. Jak tylko wdrożymy. Tak, ja rozumiem. Oczywiście wiem, że się panu spieszy, wszystkim nam się spieszy. Bardzo prosiłbym, żeby uzbroił się pan troszeczkę cierpliwość i za chwilkę oddamy na pewno wszystko gotowe. Wszystko będzie tak, jak powinno. Bardzo się cieszę. Dziękuję bardzo. Kłaniam się. Tak? Tak. Dobrze, nie ma sprawy. Oczywiście tak, wysyłam już. Tak, już wysyłam, dziękuję. Tak, proszę. Jak najbardziej przekażę. Dziękuję, kłaniam się.
I move at the speed of light, and this is something, something I wouldn't dare to think I would be doing. And you go round and round and round, keep your head up high.
I'll be right behind you like a drone in the sky.
You look so beautiful today, and now the game is changing.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Just like a stranger trying to let you in.
O! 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 Chyba coś złamałem. O! U.